Cześć, to Remi firmy RICAR, Centrum Kempingowe. Dzisiaj Hobby 610 UL Prestige z przedsionkiem Isabella. Przyczepa sprowadzona z Danii. Jutro idziemy już z dokumentami do rejestracji, więc od jutra już będzie na polskich tablicach. Cały proces będzie trwał około 10 dni, zanim dostaniemy już stałe pozwolenie, czyli tak zwany twardy dowód. Szybka prezentacja. Przyczepa bardzo fajna, świetnie utrzymana, w jednych rękach od samego początku, czyli wyjechała z salonu, trafiła do jednego właściciela i dopiero od niego myśmy ją odkupili. Przyczepa w stanie, jak widzicie, przynajmniej z zewnątrz, zaraz pokażę Wam środek, jest w stanie nienagannym, wszystko jest tak, jak być powinno. Okna są całe, ciągle o nich powtarzam przy prezentacjach, dlatego że te okna zawsze generują duże koszty, jeśli są uszkodzone, więc w przypadku tej przyczepy tutaj nie ma jakby takiej obawy. Na poszyciu jest tylko jedna taka drobna rzecz, za chwilę Wam ją pokażę. Poza tym plastiki, lampy, wszystko jest w należytym porządku. To poszycie jest bardzo proste, nie jest nigdzie uszkodzone. Zanim przejdę dalej, szybki rzut oka na tabliczkę znamionową. Jest siódemka za F, czyli rocznik 2007. Tu mamy drzwi serwisowe. Oczywiście przyczepa nie zdążyła, nie jest jeszcze posprzątana, a więc widzicie jakieś drobne zakurzenia. To jest mała masa akcesorii od przedsionka, to jest Isabella Ambassador, więc duży, fajny przedsionek, głęboki. I to, o czym Wam mówiłem, jeśli chodzi o poszycie, to tu jest takie małe skaleczenie. Nie wiem, z czego to wynika, co tutaj się wydarzyło. Generalnie coś takiego jest. W odległości 2-3 metrów w zasadzie jest to praktycznie już niewidoczne. Tak wygląda tył. Jeszcze raz sobie spojrzymy. Aha, to co ważne, to z tyłu typowe dla hobby narożniki od podłogi. W porę żeśmy to dostrzegli. Zostało to zabezpieczone. Mam nadzieję, że uda mi się to Wam pokazać. Dekafodem, takim specjalnym środkiem do tego, żeby ta płyta się tutaj dalej nie rozwarstwiała i wilgoć nie zaatakowała tych belek, które są tutaj w stelażu samej przyczepy. Więc to z jednej i z drugiej strony jest przez nas zrobione i tutaj jest spokój na kolejne wiele lat. To co ważne, trzeba pamiętać o tym, żeby te otwory, którymi spływa woda z dachu, na dole były drożne, wtedy ona się tam nie gromadzi razem z brudem i nie atakuje tej podłogi od spodu ponownie. To są takie już uwagi typowo użytkowe na później. Osoba, która będzie się decydowała na zakup tej przyczepy, dostaje od nas oczywiście poza przyczepą jeszcze dzielimy się wiedzą, jak o nią dbać po to, żeby służyła jeszcze przez długie lata. Drzwi wejściowe, one są dzielone, jak widzicie. W środku mamy moskiterę.
Tu się te drzwi odbezpiecza. Tu je zabezpieczamy, jeśli łączymy z tą górną częścią i zapraszam do środka. Tu zacznę też od mankamentów, po to, że jeżeli osoby, które uznają, że to wyklucza przyczepę jakby z zainteresowania, no to będą mogły sobie odpuścić jakby oglądanie dalszej prezentacji. Pierwsza rzecz to tutaj są takie drobne, małe obicie, mam nadzieję, że to widać. Myślę, że to jest skutek tego, że albo tu jechał rower, albo ktoś tędy wynosił rurki. Trudno mi powiedzieć, nie chcę tutaj wymyślać historii do tego, ale takie drobiazgi tutaj są i chcę, żebyście o nich wiedzieli. Jest taki uchwyt na telewizor. Coś miałem jeszcze w głowie, żeby wam pokazać też drobnego, ale gdzieś mi to umknęło, więc myślę, że w trakcie pokazywania przyczepy to znajdziemy i wrócimy do tego. Mamy to. Takie zarysowanie tutaj na... O, myślę, że to jest nawet zabrudzenie. Tak jest. Dobra, nieważne. Zaczynamy jak zawsze od tej części przyczepy, czyli od salonu. Tutaj Wam pokażę, jak wyglądają płyty, bo to jest bardzo ważne. Te płyty, którym jest wykończone hobby, to są sklejki z okleiną papierową. Jeżeli sklejka zapije, pociągnie wodę, no to zaraz się pojawia na tym papierze plama, no i to też już budzi niepokój, co jest pod spodem, więc to trzeba być bardzo czujnym, jeśli się ogląda przyczepy hobby. Szczególnie jeśli chodzi właśnie o przód, przedni parapet. Zaraz tam przejdziemy, to też Wam pokażę, na co trzeba zwracać uwagę i jak to kontrolować, żeby brzydko mówiąc nie wsadzić się na przyczepę, która będzie wymagała od Was jakichś remontów. W oknach mamy żaluzję typu kombi, czyli mamy taką żaluzję przeciwsłoneczną. One mi się o tyle podobają, że są takie harmonijkowe i nie trzeba ich wpinać co chwilę, tylko możemy je sobie ustawiać na wysokości, która nam odpowiada. Oczywiście pod spodem jest moskitera, z nią już nie jest tak dobrze, bo albo ją zamykamy do końca, albo wcale. No ale też jest taka funkcja, żeby zabezpieczyć nam wnętrze przed owadami. Jesteśmy przy oknie. Ja tu też zawsze zaglądam. Mamy zdrową belkę, więc to jest bezpiecznie. Tak jest w każdym oknie. Możemy wszystko po kolei oglądać, ale myślę, że wtedy ten film trwałby za długo i nikogo by nie interesował. Tak wygląda podłoga w narożniku. To, co wspomniałem na początku, kiedy pokazywałem przyczepę z zewnątrz, że myśmy zabezpieczali tą część od spodu. To jest wszystko twarde, tu oczywiście nie ma mowy o wilgoci. W pory to było, jakby w porę to zabezpieczyliśmy, przyczepa jak nie pociągnęła wody, że tak powiem, i to jest wszędzie bezpieczne. Zresztą wszystkie te narożniki tutaj tak samo do góry. Spojrzymy sobie jeszcze, co jest pod siedziskiem.
To jest wszędzie sucho, czysto, bez plam. Mamy duży zbiornik na wodę. Nie wiem, czy coś stąd zobaczycie, ale mam nadzieję, że udało mi się coś wam pokazać. Same tapicerki wyglądają tak. Są czyste, nie są poplamione, pohaczone, powycierane. Naprawdę fajnie to wygląda. Wszystko jest bardzo świeże. Mamy tutaj jeszcze wszystko na zamku, więc można to ewentualnie w przyszłości, jeśli będzie taka potrzeba, rozpiąć, wyczyścić czy dać do czyszczenia. Ok. Stolik. Zwróćcie uwagę na jego obrzeża. Ok, zaraz pokażę z drugiej strony, bo ktoś by mógł uznać, że został obrócony i ta brzydsza część jest tutaj. Wszystko wygląda naprawdę dobrze. Nie jest nigdzie porysowany, nie ma wgnieceń. Na podłodze mamy akcesoryjne dywaniki. Sama podłoga wygląda tak. Tu nie ma żadnych śladów użytkowania. Dywanik, no myśmy trochę tutaj nanieśli już piachu na niego, ale zawsze można dać go do czyszczenia. Kolejny narożnik. Podobnie jak w przypadku tamtego, to jak tam nam cień wpada, więc to nie jest jakaś tam ślad na płycie, tylko zakłamanie przez światło, ale wszędzie jest sucho. I tu mamy to samo co z tamtej strony, to będzie sporo światła, więc uwaga. Mamy moskitierę, żaluzję przeciwsłoneczną. Tu znów sobie zobaczymy na belkę, wszystko suche, nie ma mowy o wilgoci. Firanki są bardzo ładne, nie są nigdzie pohaczone. Przyczepa nie ma żadnych zapachów. Z całą pewnością nie było tutaj palone papierosy. To co ważne w hobby, te wszystkie łączenia sufit, ściana, bo tam mamy listwę, pod listwą gumowa uszczelka wstawiona na butyl. Jeżeli to łączenie się gdzieś nam przerwie, no to tutaj też się zaczyna wcierać woda. A przypominam, że cały stelaż przyczepy jest drewniany, więc jeżeli wejdzie wilgoć, no to zaczynają się kłopoty. Tak wygląda w tych szafkach. Wszystko jest na swoim miejscu, te uchwyty, mocowania, listwy, belki. Widać, że tutaj nic nie było kombinowane, nic nie było naprawiane. Te szczeliny pod sufitem wszędzie są takie same. Te szczeliny, które... O, wypiąłem firankę. Te szczeliny, które też mogą o czymś świadczyć między ścianą a meblami. Też w zasadzie nie ma ich wcale, więc tak jak być powinno. Przypominam, że meble też są elementem stelaża całej przyczepy.
To samo jeśli chodzi tutaj, czy tutaj. Wokół drzwi też trzeba zwracać uwagę, czy się nie pojawia od podłogi jakaś wilgoć. Tutaj to wszystko jest wolne od wilgoci, bo nie powiedziałem o tym, ale przyczepa jest po naszym serwisie, dużym serwisie, wszystko jest dokładnie sprawdzone. Nie ma żadnej wilgoci, na przyczepę udzielamy gwarancję. Na szczelność w samej przyczepie, sprawność wszystkich urządzeń, które są na jej wyposażeniu. Okno nie jest oryginalne, zostało wymienione na inne, ale to nie dlatego, że wdarła się tu woda, czy był jakiś przeciek. Często te okna, niestety prowadzenie, które mają tutaj w sobie, ulegają uszkodzeniom. Często też to robimy, że wymieniamy. To akurat już było wymienione, jak przyczepa przyjechała do nas. I to jest heki. No i tak je zostawimy, będzie trochę chłodniej. Tak to wszystko działa. To są zaślepki po mocowaniu tego starego okna. Jesteśmy w kuchni. Tu mamy taką szafkę, że tak powiem, przeszkloną. Ja jednak chyba musimy zaciemnić, bo o, tak chyba będzie lepiej widać. Tak wygląda w szafkach. No i blat w kuchni. W zasadzie nieużywany. Nie ma żadnych zarysowań, śladów po cięciem nożem. A, to jest ten druga rzecz. To już teraz pamiętam. Takie małe skaleczenie. Może to, no skaleczenie. Widzicie, schodzi. Więc to jest zabrudzenie raczej. Poza tym jest wszędzie, wszędzie ok. Nie daje mi to spokoju. Nie wiem. Trzeba by się z tym pobawić. Być może to jest zahaczenie, być może to się uda zmyć. Poza tym, jeśli chodzi o sam blat, to widzicie, że jest w porządku. A tutaj mamy już zlewozmywak. Jest trochę wody, więc od razu mały test. Kuchenka trzypalnikowa. Fajnie to wszystko świeżo wygląda. Ten blat, łączenia tutaj, znów meble ze ścianą, wszędzie jest bezpiecznie i tak jak być powinno. Tu oczywiście mamy okno również z moskitierą i z taką żaluzją zaciemniającą. No i spójrzmy, co mamy pod blatem. Tu mamy szafkę z półeczkami. Ten element tutaj do góry obraca się. Już pokazuję. Muszę sobie położyć drugą ręką. On obraca się dlatego, że jeżeli powiesimy sobie tutaj telewizor, to możemy go oglądać i z salonu, i z sypialni. <clears throat> Tu mamy lodóweczkę. Lodówka działa na gaz 12 i 230. Jest czysta, nie ma żadnych zapachów. Bardzo świeża. Myślę, że z powodzeniem można ją używać bez jakichś, nie wiem, turbomycia. Wiadomo, że trzeba sobie to po swojemu odświeżyć, ale jest ok. Tu pod blatem mamy już szufladę na sztućce i magistrale, te wszystkie zawory do sterowania gazem. Pod nią jest piekarnik. I tu przy okazji mamy jeszcze taką szufladę, a w niej wszystkie instrukcje od przyczepy. Od przedsionka, od piecyka, od toalety, od wszystkiego to zostaje. Będzie można sobie ewentualnie tego zajrzeć. A tu już mamy takie półeczki na przykład garnki. Okazja, żeby sobie zobaczyć jeszcze tutaj przy nadkolu. To też jest wszędzie sucho. Teraz naprzeciw kuchni wejścia mamy piec do ogrzewania przyczepy. Oczywiście on jest z termobiegiem, czy z nawiewem ciepłego powietrza na całą przyczepę. Trochę szafek, półeczki z jednej i z drugiej strony. W szafie mamy marsz antenowy. Tu pewnie niewiele zobaczymy, ale mam nadzieję, że widać, że tu jest sucho wokół niego. Podobnie wokół wyjścia z kominka z piecyka. Wszystkie urządzenia do obsługi elektryczności, że tak powiem. No i zaraz obok jest już łazienka. Tradycyjna jak w hobby. Bardzo świeża, wszystko takie czyste. Zwróćcie uwagę na te umywalki, że one nie są nigdzie żółkłe, zżółknięte, nie wiem jak to powiedzieć poprawnie. Sporo szafek. Oczywiście brodzik cały, nie jest nigdzie popękany. Możemy wymienić baterię na taką z wyciąganą słuchawką, po to, żeby można było się tutaj obmyć. Co prawda tu nie ma jakiegoś turbo dużo miejsca, ale na przykład jeśli są małe dzieci, no to na pewno w zupełności wystarczy. Tyle jeśli chodzi o łazienkę i przechodzimy do kolejnego, można powiedzieć, pomieszczenia, które jest odgrodzone takimi drzwiami przesuwanymi. Można się tutaj zamknąć. No i co, tu już mamy dwa łóżka osobne. Ja zacznę od góry i spojrzymy sobie do szafek jeszcze. Słyszę, jak ptaszki tupają po dachu.
Tak wygląda do góry, jeśli chodzi tutaj o tą część znowu na boku. To są oryginalne taśmy, którymi łączy się płyty, czyli tam maskuje się, powiedziałbym, raczej łączenia płyt. Tu znowu mamy okno, pod oknem sucho. Materace. Tak wyglądają materace, są oryginalne hobby. Czyste, nie są nigdzie poplamione, zarówno jeden, jak i drugi. No i tu już mamy tą przestrzeń, którą pokazywałem Wam, otwierając drzwi serwisowe, kiedy oglądaliśmy przyczepę z zewnątrz. Masa stelaży, dużo rurek. Tu mamy Isabella Penta. Nie umiem tu duńskiego powiedzieć. Fajny, duży przedsionek. Tu mamy podgrzewacz do wody. Tam mamy ściana, front. Widzicie, wszędzie sucho. Stolik. Tam są jeszcze jakieś spinki do firanek. Tu jest coś takiego. Czyli to jakby pokrywa się moja teoria tego z frontem. Mógł tu jechać na przykład rowerem. Dobra, zaglądamy pod drugie łóżko. Tu jest pozostała część. Dach od przedsionka, dodatkowe rurki. Tu znowu jakieś szpargały, śledzie, linki, wzmacniania. Wszystkie akcesoria do przedsionka. I to chyba było... Aha, mamy tu jeszcze okno dachowe, wokół niego też jest wszędzie sucho. No i to chyba już Wam pokazałem wszystko. Tak w wielkim skrócie, 17 minut filmik, więc chyba już wystarczy mojego biadolenia. Oczywiście zapraszam osoby zainteresowane do kontaktu z nami. Mamy dwie czy trzy przyczepy w tym rozmiarze z grupy Hobby, więc jeśli nie ta, to może któraś inna. Są różne układy wnętrz, więc zapraszamy do kontaktu. Z mojej strony to wszystko. Możecie do nas dzwonić pod numer 608 660022 608 660022. Pozdrawiam, cześć.